Jokuś wybrał sobie wczoraj w sklepie taką super piżamę jak Skeleton i postanowił dzisiaj iść w niej do przedszkola. Are you going to kindergarten like Skeleton? Yes, you are! Spooky, scary skeletons. Who's a big, beautiful skeleton?
Me.
You are beautiful skeleton! Dzień dobry wszystkim, witam w nowym dniu. Chłopcy już są odstawieni do przedszkola. Właśnie pojechaliśmy odstawić auto z wypożyczalni, które firma Brajego wypożyczyła, żeby mógł wrócić do domu. I kilka dni Braj tutaj z nami pobędzie, bo jego łódź się zepsuła i będą ją naprawiać. Także bardzo się cieszę. Chyba Wam o tym nie mówiłam, ale w tym roku nasze dzieci chcą, żebyśmy przeozdobili wejście do domu na Halloween. I Helgi powiedział, że to wejście musi być na tyle straszne, że dzieci będą się bały przyjść po cukierki. Więc poprzeczka jest postawiona dla mnie i dla Brajego wysoko. My nigdy jako dzieci nie celebrowaliśmy Halloween. Umówmy się, tak jakby to nie jest święto, które zawsze było celebrowane w Polsce. W Islandii też to dopiero przychodzi. Pomysłów jest dużo, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale bardzo chciałabym, żeby chłopcy byli zadowoleni z tych wszystkich dekoracji. I dzisiaj mamy misję, żeby te dekoracje znaleźć. Braj. <laughs> To jest mój mąż. Trochę mi to nie leży, żeby kupować dekoracje na Halloween, no bo umówmy się, to będzie tylko wystawione na 2 czy 3 dni, no bo jednak tutaj raczej to jest, tak jak mówiłam, nowe święto, ale w Reykjaviku jest ono obchodzone bardzo hucznie, będzie dużo dzieci, dużo cukierków, więc musimy się na to przygotować. I też musimy powolutku zacząć rozglądać się za strojami dla naszych dzieci. Także zabieramy Was na poszukiwania.
Ostatnio byłam w Costco i nie udało mi się znaleźć żadnych halloweenowych słodyczy. A teraz popatrzcie, mamy dwie paczki takich fun size batoników. Kupiliśmy dwie, bo pewnie jedną zjemy w domu. <laughs> Takie fajne, pakowane po kilka halloweenowe żelki. I całą paczkę lizaków. Chyba jeszcze będziemy troszkę musieli dokupić, ale zobaczymy. Ale jestem bardzo zadowolona, bo tutaj jest troszkę taniej, więc fajnie. So soft. Kupisz mi takie?
Nie. Nie.
Wpadliśmy teraz do Ikei na śniadanie. Bardzo w Ikei tutaj lubię taką focaccię, kanapkę focaccia. Ona jest z pesto, chyba z rukolą albo bazylią, z mozzarellą i z szynką parmeńską. Takie jakieś smaki mi zostały po naszej podróży do Włoch. Oczywiście wpadło jeszcze ciasto. Brai bardzo lubi ciasta w Ikei, więc mamy jakieś ciasto z brownie z czekoladowym musem. Tutaj jest ciasto o smaku ciasteczek Biscoff. I Brai, co tutaj jest?
Möndlukaka.
Tutaj Brai sobie wziął möndlukaka i to jest ciasto migdałowe. Zeszliśmy tutaj na dół do Ikei. My mamy w domu ten dzbanek na herbatę. Ja często sobie w nim robię herbatki i kupiłam go, żebyśmy razem z Brajem mogli pić herbatę, bo tak lubimy. Problem jest taki, że ja lubię herbatę z dodatkami w stylu żurawina, cytrynka, miodzik, a Braj lubi po prostu Earl Greya z cukrem. Więc znalazłam takie malutkie dzbanuszki. One są tylko na 600 ml, a te większe A więc ten większy jest na 1,5 litra, a ten jest na 600 ml. I chyba kupię takie dwa, żebyśmy sobie mogli właśnie razem pić herbatkę. Tylko ja będę miała z dodatkami, a on będzie miał zwykłą z cukrem. Fajne. Co znalazłeś?
Ten do kawy.
Chcesz? Ale kupimy dobrą kawę do tego, dobra?
Obojętne.
<laughs> Nie no, musi być dobra, bo nie wypijesz później.
Wypiję, wypiję, kawa jest dobra.
<laughs> Jest tak duże słońce, ale to dobrze, bo poprawia się humor, jak jest taka ładna pogoda, delikatny wiaterek, słoneczko, piękna jesień z powrotem, bo kilka dni temu spadł śnieg. Mieliśmy śnieg przez jeden dzień, już taki pierwszy śnieg w tym sezonie, także ciekawie, było bardzo fajnie. White hair.
No ja mam jeden, to jest tak długi.
Okej.
Cały tak stoi tak.
Aha, a jest, jest, jest.
Jest cały biały.
No, to...
Ten.
Nie, masz kilka białych włosów, wiesz?
Tak, ale ten jest taki ostry.
Długie. Dobra.
I tu mam dużo też.
No, starzejesz się.
Ból plecy, pospałem trochę w inną stronę.
Starzejemy się razem.
<laughs> To nie rusza się, wiesz?
Ruszę się.
Nie?
Dobrze, okej, poczekaj. Pociągnij za jej... Nie rusza się, nie rusza się. Aha.
I'm watching.
Tak nam zleciał ten dzień, że nawet nie zauważyłam, jak była już godzina 8. Już wróciliśmy do domu. Powiem Wam, że po tym jak poszliśmy do sklepu z kostiumami, to reszta dnia to był taki mały niewypał. Ale opowiem Wam o tym po prostu siedząc na podłodze i składając pranie, bo trochę mi się tego nazbierało. Dzisiaj jak odebraliśmy chłopców z przedszkola, to poszliśmy na jiu-jitsu. I tam wiecie, wszystko było spoko, ale po jiu-jitsu chłopcy mieli obiecane, że pójdziemy do takiej sali zabaw z kulkami w centrum handlowym, tylko że ja nie popatrzyłam, że to centrum się zamyka o 18:30, a my tam byliśmy o 17:30 i już na tą salę nie wpuszczali. No i Helguś bardzo chciał pokazać Brajemu, jak ta sala wygląda, bo ostatnim razem, gdy tam byliśmy, Brajego z nami nie było.
Więc było troszkę płaczu, Helgi był bardzo, wiecie, no po prostu mu się zrobiło przykro. Ale ma obiecane, że tam jeszcze pójdziemy. I zamiast pójścia na taką salę zabaw, no to obskoczyliśmy wszystkie automatyczne autka. Wiecie, te takie, gdzie wrzuca się pieniążek. U nas za to też można zapłacić kartą. I po prostu chłopcy się na tym troszkę pobawili. I mieliśmy wrócić do domu na jedzenie, ale chłopcy byli głodni, no i my też trochę byliśmy głodni. I poszliśmy zjeść sobie po prostu w galerii. I tak z Brianem doszliśmy do wniosku, że my chyba wyrośliśmy z takiego jedzenia byle jakiego. I dzisiaj właśnie tak się złożyło, że nic nam w tej galerii nie zasmakowało. Chłopcy zjedli po hamburgerze. Te hamburgery chyba były dobre, Brai, co? Mieliśmy z Brianem ochotę na coś super ekstra, jak on to mówi. Ostatnim razem, gdy Brai był w domu, poszliśmy do chińskiej restauracji na kaczkę po pekińsku i bardzo chciałabym spróbować jeszcze w takiej może troszkę lepszej restauracji, bo tam była bardzo dobra, ale wydaje mi się, że może być jeszcze lepsza. Dzisiaj udało nam się kupić cukierki na Halloween, udało nam się kupić fajne dynie, ale nie będę ich wycinać. Powód kupna nowych dyń jest taki, że te dynie z poprzedniego vloga nam po prostu spleśniały. I wydaje mi się, że to jest moja wina, bo po prostu wycięliśmy je za wcześnie. One wiadomo, że do Halloween spleśnieją. Ale ciężko wytłumaczyć dzieciom, że w tym momencie nie możemy, wiecie, wyciąć dyń, bo one spleśnieją. Bo oni chcieli się nimi nacieszyć właśnie w tamtym momencie. Ale teraz kupiłam 4 fajne dynie w Costco. Może jeszcze dokupimy kilka, jak będziemy kolejnym razem. Zobaczymy też, jak już będziemy dekorować dom na Halloween, co nam będzie potrzebne i może uda nam się jeszcze kilka dyniek dokupić. Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki, to z jednej strony idzie mi zmywarka, z drugiej strony idzie mi pralka, a ja siedzę na podłodze w kuchni. Lubię tutaj składać pranie, podłoga jest ciepła, ja dbam o to, żeby moja podłoga była czysta, więc takie pranie może na nie wylądować. Ale po prostu teraz już jest bardzo ciemno u nas w domu, no bo jest która? 8:30. I tutaj właśnie w tym miejscu tak jakby miesza się kilka źródeł światła, więc jest w miarę jasno i będziecie mnie widzieć. Więc dlatego tutaj siedzę. W sklepie Party Budyń znaleźliśmy bardzo dużo fajnych kostiumów dla dzieci, tylko chcemy, żeby sobie wybrali taki, jaki chcą. Helgi chciał być Hulkiem, a Jokuś zastanawia się nad Supermanem lub nad dynią, ale wiadomo, że każdy kostium jest produkowany przez różne firmy, jest też różna półka cenowa, niektóre stroje superbohaterów mają takie, wiecie, sztuczne mięśnie, niektóre mają peleryny, niektóre są cienkie, niektóre grubsze i po prostu chcieliśmy, żeby nasze dzieci wybrały ten, który im się podoba najbardziej, więc dzisiaj wstrzymaliśmy się od kupna stroju, a Po prostu pójdziemy kolejnym razem i zabierzemy ze sobą dzieci. Pokazywałam Wam rano nowe piżamki chłopców, te takie z kościotrupami. I niestety takie piżamki były tylko dla dzieci, a z chęcią byśmy sobie takie z Brian kupili. I chłopcom było troszkę przykro, że tata nie ma takiej samej piżamy, więc Brai, chodź, pokażę Wam, co mój mąż zrobił. Poszliśmy dzisiaj do sklepu z kostiumami i kupił taki kostium onesie kościotrupa i poszedł w nim odebrać dzieci. Było im tak miło. Brai w pracy zasuszył dla chłopców kilka krewetek i jutro zaniosą je do przedszkola, żeby pokazać innym dzieciom i żeby mogli obejrzeć je pod mikroskopem. Popatrzcie, jakiego mam zdolnego męża. A co to są za krewetki, Brai?
To jest krewetka.
To jest krewetka.
Tak.
No.
To jest to, co marynarze nazywają królewska krewetka. Ale to nazywa się gatwary. Co to jest po angielsku? Nie mam pojęcia. Chyba nie ma angielskich słów. A polski? Na pewno nie ma.
Mhm.
Ale no, a akurat król, te krewetka królowa, albo król krewetka, nie jest używana do niczego, bo to jest tylko dodatkowe.
Mhm.
Mówimy po może 2 tona krewetki, tego krewetka, a tego jest chowane może 20 ton.
Mhm. Mhm. Ale to używacie to na coś, czy wyrzucacie?
Nie. Tak. Czy można jeść? Nie wiem. Mieliśmy spróbować, ale kucharz kupił w zamrażarki i tak.
Zgubił w zamrażarce.
I no, nie spróbowaliśmy.